Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przed wami kolejny opening. Dzisiaj, tak jak w tytule, jest Neymar. No i em, kiedy niektórzy trafiają karty do końca gry już e, w pierwszy dzień gry, nawet przed premierą, to wy nie trafiacie nawet nic za sto tysięcy. To smutne, ale prawdziwe. Może dzisiaj los się odwróci, to na Twitchu musicie sprawdzić. W każdym razie zapraszam was na kolejny odcinek. Zobaczcie, co działo się wczoraj na streamie. Ej, pięćdziesiąt koła za Lukaku to chyba trochę s-, yy, to chyba trochę tanio, co? Jakby od razu bezmyślnie go kupiłem. Ale wydaje mi się, że że to win jest chyba, czy no ekrany, cy... Walkout! Immobile, Ciro Immobile, pierwszy walkout dzisiaj, okej. Dobrze zaczynamy, dobrze zaczynamy, szesnasta trzydzieści dziewięć, pierwszy walkout po czterech paczkach. Ciro Immobile, nice, Ciro, Ciro. Mówię walkout? Coś długo, długo go szukałem na ekranie, bardzo długo go szukałem na ekranie. A tu proszę, Ciro Immobile. Okej, ciekawe ile będzie kosztował, no pewnie jakiś super drogi nie będzie. Zobacz cenę. Zaraz go nakupuję. Uuu, dziewiętnaście tysięcy, no właśnie. To już wolę trafić takiego Gomeza osiem dwa. Ale wiedziałem, że drogi nie będzie. Ale ja go oczywiście zachowam, zachowam. Team of the Week one. Uwaga, mamy to! Eee, Sala. E, jest Vini, jest Vinicius, więc ten Vini zwykły będzie drożał. Czy można szybciej pobrać FIFA na E A Play? Chyba nie. Vini jest. Eee, jest Salah.
Audio. dziesięć złotych. Można szybciej pobrać Five na E A Play?
Patrzcie, inform z Lecha od razu. Pedro Rebeccio, tak? Rebeccio? Patrzcie, jest inform z Lecha. Mamy tutaj fanów kolejarza. Kolejorza. E, kto tam jeszcze jest ciekawych teamów? No Kimmich jest. Sar. No Sar będzie ciekawy na pewno, bo to Premier League zawsze. Uwaga, będzie wypożyczalny Mbappé, FUT Ambassador Player Pick i Untradable Team of the Week. Zobaczmy. Okej. Ha, ha, ha! I cyk, inform! Caputo, no i co? S, łatwe punkty. <laughs> Nie wiem dla kogo, ale szybko poszło. Pierwszy Team of the Week, Caputo trafiony.
Wyszły ify po prostu wyszły. Oj, Eder Militao jakby to był. Ify po prostu wyszły i tyle. Wow! Inform się nie pokazuje, pokazał się Gabriel Paulista. Mamy drugiego informa, bo Kamara. Co jest? Cyk, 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 cyk. Dobra, dobra. Kurde, w ogóle naprawdę otworzyłem mega dużo paczek i ani nie widziałem ani razu tego. Uuuu, siedemdziesiąt sześć, nigdy nie byłem tak zadowolony z trafienia siedemdziesiąt sześć overall. Overall. La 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 la. Ile on tam? dwadzieścia, dwadzieścia siedem tysięcy, widzę najtańszy. Lisek Ronaldo dziewięć cztery. Co ty gadasz? Niemożliwe to jest. To jest jakiś scam. Jak on trafił Ronaldo dziewięć cztery, to, to jest fake. Aż sprawdzę, ale może... Może to prawda? Aha.
Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało?
Da się to cofnąć? Ja pierdolę, mogłem otwierać dalej te paczki. To pewnie mój był. Ja nie wierzę po prostu, że tak mo...
Co to? Ikona! Co? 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 Co tu się
Przecież mnie dupa to boli tak, że... Istotny jest bilans, już przestałem na to patrzeć w ogóle. Eee, walkout! Pier... Dzisiaj. Pier... I co, bawi was to? Bawi was ten zawodnik? Bawi was to? Za... Śmieszne to jest? Śmieszne to jest? Śmieszne, zabawne to, że, że walkout za cztery tysiące? Śmieszne to jest? Że pięć subów muszę rozdać? Zabawne? Tak, Lisek ma Mbappe i Nazario, których trafił sobie. No i to jest... I to my szanuj. No i to jest dobrze. No i teraz jestem uśmiechnięty trochę bardziej. Pozycja i no, narodowość się zgadzała.
Uuu, i to jest traf, który mi się podoba za siedemdziesiąt dziewięć overalla. Tu się cieszymy bardziej niż z jakiejkolwiek innej karty. trzydzieści tysięcy schodzi od buta podobno. No dobra, zobaczmy co z paczek. Jakie paczki przede wszystkim? Rare Gold Pack, Gold Players Pack, Jumbo Gold Pack. O Jezu, to, to jest mało rare card w ogóle. Ile tu jest? Czekajcie. A, tu jest za dwadzieścia pięć, tu jest... No dobra, są... No, i patrz, najlepsza paczka i trafiamy jakiegoś babola, tym Mario Fernandes. O Boże. Czy nadal daje pięć subów dla Busquetsa? Tak, już dzisiaj wpadł Busquets i było pięć subów dawane. A... No dobra, oddało Hochlandem chociaż trochę wymiennym. Niech będzie, niech będzie, niech będzie. Dobra, jest Haaland. Ponarzekałem, ponarzekałem, to sypnęło, no. Ale on już, ale on już, powiem wam, że cenowo spadł szybko. Dziadziu, najlepiej Opera G X. <gasps> Renato Sanches! Uuu, a ile on ma widły? Do, do piętnastu? Nie ma go na rynku, okej, dobrze. A jutro spadnie do osiemset ka. Pewnie tak, to, to jest tak, że właśnie tylko ja kupuję, to spada później. Neymar już dzisiaj był po dziewięćset. No i co? A ja kupiłem za milion. I co? Będzie ładnie wyglądało. I co? I co, zabronisz mi? No weź zabroń, weź zabroń. Milion dwieście. Dobra, wystawię mi Neymara na noc przez za milion trzysta. Albo milion tam dwieście pięćdziesiąt, jak pójdzie. Czekajcie, ile jest? pięć procent z jej tak, czyli pięćdziesiąt tysięcy zabiorę. Taki mam skład na razie. cztery jeden dwa jeden dwa, wchodził Rashford za Icardiego. Ale tak testowo. Renato Sanches super kozak. Tylko muszą zmienić mu widełki, bo ma za małe.